Przejdźmy teraz do tego, jak wygenerować certyfikaty w module M C U. Pamiętajmy, że te możemy generować już dziś, jednak zaczną one obowiązywać dopiero od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I w związku z tym z końcem stycznia będziemy mieli możliwość zaimplementowania ich w naszym systemie finansowo-księgowym, o czym będziemy informowali Państwa w odrębnym materiale. Przypominam, że na dzień dzisiejszy mamy dwa certyfikaty i zalecane jest, aby te dwa certyfikaty sobie wygenerować i zapisać w bezpiecznym miejscu. Certyfikat typu pierwszego służy do uwierzytelniania w KSeF dwa zero. On służy do zalogowania się w aplikacji podatnika w KSeF dwa zero, a także do połączenia naszego systemu do fakturowania i księgowości wersji obowiązującej od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Certyfikat typu drugiego natomiast, tak zwany offline, którego przeznaczeniem jest podpis linku do weryfikacji wystawcy w uproszczeniu, to oznacza, że ten certyfikat wymagany jest do oznaczania faktur kodem Q R, umożliwiającym potwierdzenie wystawcy faktury przy wystawianiu faktur w trybie offline, offline dwadzieścia cztery, niedostępności systemu czy trybie awarii KSeF. Tutaj chodzi o sytuacje takie, kiedy na przykład wystawiasz fakturę sprzedaży, nie masz możliwości wysłania jej online do systemu i w związku z tym, że chcesz ją wysłać na drugi dzień, musisz skorzystać z wygenerowanego kodu drugiego. Certyfikaty obu typów generuje się osobno. Nie jest możliwe wygenerowanie jednego certyfikatu obejmującego jednocześnie dwa zastosowania. Przechodzimy do zakładki certyfikaty, wnioskuj o certyfikat, gdzie widzimy okno, w którym musimy podać nazwę certyfikatu. Nazwa powinna być czytelna, tak abyśmy mogli w łatwy sposób ją wyszukać z listy innych certyfikatów. Pamiętajmy bowiem, bo będziemy generowali dwa rodzaje certyfikatu, jeden do uwierzytelniania, drugi do wystawiania faktur w trybie offline. I tak też powinniśmy je odpowiednio nazwać, aby móc sobie później w łatwy sposób je odszukać. Następnie nadajemy hasło. Pamiętajmy, że hasło musi być silne. Pamiętajmy również o tym, że hasło powinniśmy sobie gdzieś zapisać, a najlepiej zapamiętać, dlatego że hasło jest nie, nie do odzyskania i jeśli je utracimy, to pozostaje nam później unieważnienie całego certyfikatu. Następnie powtarzamy hasło i klikamy tutaj w przycisk Generuj. Przechodzimy do kolejnego kroku, gdzie mamy informację, że wygenerowano klucz prywatny. I przechodzimy teraz do złożenia wniosku o wydanie certyfikatu. Mamy do wyboru zaznaczenie tego, jakie jest przeznaczenie certyfikatu, czyli na przykład podpis linku do weryfikacji wystawcy. Tak określone to jest ten certyfikat, który posłuży nam do wystawiania faktur w trybie offline dwadzieścia cztery bądź też awarii systemu albo systemu KSeF. Natomiast certyfikat uwierzytelnienie w systemie KSeF służy do samej weryfikacji, do połączenia z systemem do fakturowania, z systemem finansowo-księgowym z KSeF, a także do tego, abyśmy mogli bezpośrednio z naszego systemu wystawiać faktury, a nie z systemu KSeF. Wskazujemy rodzaj i tutaj dość ważna informacja jest taka, że data ważności certyfikatu można podać w przód, dlatego że certyfikaty są ważne przez dwa lata, ale można je zacząć wykorzystywać dopiero, dopiero od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Więc można podać datę bieżącą, ale też można podać datę wybiegającą w przód, czyli na przykład od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Następnie klikamy w przycisk Wyślij wniosek o wydanie certyfikatu, gdzie mamy możliwość odświeżenia sobie listy certyfikatów. Widzimy, że wniosek został zakończony pomyślnie. Pobieramy certyfikaty, czyli pojawiają się one, mo-, możliwość pobrania ich pojawia się tutaj, gdzie zapisujemy sobie te certyfikaty w bezpiecznym miejscu. Teraz przechodzimy sobie do listy certyfikatów, na której widzimy osoby, które mają nadane certyfikaty, przeznaczenie certyfikatu, status aktywny bądź unieważniony i datę ważności. Mamy możliwość zaznaczenia sobie tutaj tego czeka i ewentualnie, y, możliwość pobrania danego certyfikatu. Kolejnym krokiem jest wygenerowanie sobie certyfikatu drugiego, czyli postępujemy tak samo, określamy przeznaczenie, datę ważności oraz wysyłamy wniosek o wydanie certyfikatu. Odświeżamy to pole i pobieramy tak jak w sytuacji generowania certyfikatu pierwszego. Pamiętajmy o tym, aby zachować bezpieczeństwo. Pamiętajmy o tym, aby nie wysyłać certyfikatu nikomu mailem. Pamiętajmy o tym, aby nie wysyłać certyfikatu żadnymi innymi ścieżkami komunikacji typu WhatsApp, S M S, Messenger, dlatego że certyfikaty powinniśmy chronić tak jak dane bankowe i powinniśmy przechowywać w bezpiecznych miejscach. To tyle, jeśli chodzi o tematykę rozpoczęcia pracy w KSeF. Na dzień dzisiejszy ważne jest to, abyśmy wygenerowali sobie dwa rodzaje certyfikatów. Mamy na to czas do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zapiszmy sobie je i zachowajmy w bezpiecznym miejscu. I w okresie końcem stycznia będziemy gotowi na to, aby w kolejnym materiale poinformować Państwa, jak zaimplementować certyfikaty do systemu wystawiania faktur sprzedaży. Dziękuję za uwagę.